Od ostatniego filmu z Yavinu cztery minął ponad miesiąc z tego, co widzę na YouTubie, także no muszę przyznać, że czas strasznie szybko leci. Trochę się zasiedziałem z tym Yavinem cztery, szczerze mówiąc, no bo też zacząłem w międzyczasie budować to Winterfell, kończyć, bo jakaś takie, takie natchnienie mnie naszło, żeby zacząć to Winterfell kończyć, ale teraz nie mam zbytnio co robić w tym Winterfell, bo nie mam klocków, więc to jest idealny moment, żeby wrócić do Yavinu cztery, bo już mam w planach kolejny mocek na dwudziestolecie Wojen Klonów dwa D, więc myślę, że może być całkiem fajny mocek dla fanów klonów, czy też no dla samych fanów tego serialu, takich właśnie jak ja, no bo Kl-, Wojny Klonów dwa D to po prostu była moja bajka dzieciństwa na Cartoon Network. No ale to dopiero jak skończę ten Yavin cztery. No i słuchajcie, zacząłem budować tutaj ten mostek, jak widzicie, on wygląda tak. Jest taki bardziej na bazie krzyża, bym powiedział, i raczej tak zostanie. Mamy figurkę Luke'a Skywalkera, tutaj są już jakieś detale na tej prawej części mostka. Teraz staram się iść w lewą stronę, a tutaj postaram się zbudować jeszcze jakiś kawałek świątyni. Lądowisko dla A-Winga jest na razie w fazie budowy, bo skończyły mi się te takie płytki jeden na dwa ciemnoszare, więc muszę sobie je dokupić albo wygrzebać może gdzieś. Ale idąc w prawą część mocka, to postanowiłem zrobić tutaj takie ruiny przynajmniej i tutaj kawałek takiego jeziorka. Ale uznałem, że jeziorko chyba będzie jednak trochę za duże, więc troszeczkę je zmniejszę i postanowiłem zrobić tutaj takie akwedukty w stronę może właśnie tej wieży, która tu będzie stała. Myślę, że to może całkiem fajnie wyglądać, właśnie, właśnie takie proste akwedukty, które będą wpływać do tego jeziorka tutaj. Zrobiłem takie jakieś małe drzewko, miała być taka mała palma z tych właśnie tutaj listków, które tu widzicie, tych takich zielonych, ale jakoś to dziwnie wyglądało, więc zdecydowałem się po prostu użyć takich prostych technik. Dałem też fawkesa na to drzewko, żeby tak właśnie wyglądało dżunglowo. Myślę, że to całkiem fajnie wygląda. Teraz tak, postaram się zacząć robić ten akwedukt w tę stronę i tutaj muszę zacząć budować wieżę, więc chy-, chyba po prostu zacznę sobie teraz od budowy wieży.
No i słuchajcie, jak widzicie po tych przebitkach, mieliście taką fajną okazję zobaczyć, jak coś właśnie buduję i coś zmieniam, bo sporo tutaj zmieniałem podczas budowy tego akweduktu. No i wygląda on na razie tak, zrobiłem tutaj tą kawałek tej wieży, ona na pewno będzie na wysokości chyba mniej więcej tego drzewa, co tutaj jest. Czyli chcę, żeby była dość spora, na pewno gdzieś się jakieś drugie drzewo jeszcze pojawi, bo to w końcu musi być dżungla. <laughs> Tak, myślę, że na razie to całkiem fajnie wygląda, właśnie taki wodospadzik spod tej wieży będzie płynął i to będzie płynęła ta woda wprost do tego jeziorka i już widzę, że muszę zrobić tutaj takie właśnie płynne przejście, które ma wpływać do tego jeziorka, czyli całe to drzewko oraz te roślinki muszę przesunąć na nieco dalszy plan, gdzieś mniej, mniej więcej pewnie tutaj. Zobaczymy, jak mi starczy dużo takich przezroczystych kropeczek, no to zrobię takie spore jeziorko gdzieś może dotąd, a jak nie, no to po prostu gdzieś tutaj zakończę. No i w kwestii lądowiska to na pewno chyba w tym miejscu muszę trochę to bardziej zniszczyć, czyli po prostu posuwać te płytki, dać może jakieś takie właśnie krzaczki. No żeby to faktycznie wyglądało na, takie, na taki stary kompleks świątynny, który już jest zniszczony, zarośnięty, wszędzie jakieś krzaki rosną albo jakieś drzewa. No i myślę, że może to całkiem, całkiem fajnie wyglądać. W tym miejscu też pewnie postawię jakiś kawałek murku, coś takiego jak tutaj jest w tym miejscu, ale to już w kolejnym filmie, bo myślę, że taki króciutki filmik będzie w sam raz na taki Yavin cztery. Także napiszcie w komentarzach, jak Wam się póki co taki mocek podoba, co Wam się nie podoba, co byście zmienili. No i wpadajcie na mojego Instagrama oraz Discorda, linki macie oczywiście w opisie na dole tradycyjnie. W kwestii samej tej głównej świątyni to nią się zajmę już po prostu na sam, sam, sam koniec. Tam będę jakieś dodatki dodawał, żeby fajnie wyglądała. Tak to będzie taki dalszy plan, więc myślę, że ta wieża na pewno tutaj musi być najlepiej <laughs> zrobiona, bo to będzie po prostu pierwszy plan. A w tym miejscu jeszcze na pewno muszę to przebudować. Myślę, że tych płytek tu nie będzie, no bo muszę takie jakieś fajne przejście zrobić właśnie na to lądowisko. A sam E-Wing będzie stał mniej więcej tak, albo może trochę inaczej, no ale na pewno w tym miejscu, więc widzicie, on sporo miejsca zajmuje, no ale myślę, że to będzie tak fajnie właśnie wyglądało, bo robiłem to lądowisko stricte pod tego E-Winga, więc myślę, że w takim kompleksie świątynnym on może całkiem, całkiem fajnie wyglądać. Także napiszcie, jak wam się taki mocek podoba, koniecznie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, żeby podbić trochę zasięgi. No i widzimy się w kolejnym filmie z budowy Yavinu cztery.